O, już ta godzina? To mamy półtorej godziny czasu, żeby coś fajnego zrobić. Michasia!
Co chcesz, mamo?
Wiesz co? O, co robisz fajnego?
A rysuję na plastykę.
Jaki ładny plakat.
A co chciałaś?
Wiesz, mam fajny pomysł. Taty nie będzie przez dłuższy czas teraz, więc możemy to wykorzystać na super pomysł, czyli nagranie zwariowanego TikToka.
Ale fajnie, to chodź nagramy, ale co?
No właśnie, mogłybyśmy nagrać jakiegoś fajnego TikToka, tylko teraz nie wiem, co jest trendy, może ty wiesz.
Ale mówię coś szalonego, a nie trendy.
No czasami trendy też może być szalone, ale wiesz, mam taki pomysł, hmm, żeby coś na, narysować, namalować, co?
Ale mamo, na kartce malować.
Chodzi o to, żeby zaskoczyć tatę. Nie będziemy rysować na kartce, tylko... Wiesz, jaki mam dziwny pomysł, głupi?
Jaki?
Będziemy malować na ścianie.
Co?
No na ścianie, dobrze słyszysz. Tylko nie tutaj, bo wiesz, jest świeżo po remoncie u ciebie.
A gdzie, w salonie?
Hmm, no wydaje mi się, że najlepsze rozwiązanie i takie, które zaskoczy tatę, to będzie pomalowanie ściany w kuchni.
Mam gdzieś ściana się zabrudzi.
Spoko, tata mówi, że to jest zmywalne, to można zmyć. A jak nam na przykład ładnie wyjdzie, to możemy zostawić bez zmywania.
Mamo, to kiepski pomysł.
Ale jak wam się podoba, to zostawcie koniecznie łapki w górę.
To chodź, idziemy to robić.
Idziemy. Ja już mam wszystko gotowe.
A George, a ty co na to?
A George?
O, zobacz, mamo, balansuje.
Mhm, on jak zwykle odpoczywa.
Tak. To chodź, idziemy, mamo, robić.
Dobra, George niech odpoczywa, a my idziemy. Super wyzwanie.
Mama, ale gdzie to wszystko jest?
Stop. Szuflada. Tak, zaraz. Czekaj, czekaj, czego my... Och, ile tu jest rzeczy różnych. Czekaj, nie, kostka Rubika nam się nie przyda. To już nie.
To się nam przyda.
O, to yy, pieczątka? Nie, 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 nie.
Marker?
To nam się przyda.
No i tyle. Jeszcze twój komputer potrzebny będzie, żeby znaleźć te wszystkie kolory.
Właśnie. A wiemy już, co rysujemy?
A tu też jest czarny, no tak. Ja już wiem.
Czarny. Ale wiesz, co to jest? To jest bardzo czarny.
Węgiel. Ja kiedyś nawet z tym robiłam z tatą na Dzień Górnika.
Weź. Zobacz. Ale wiesz, gdzie mam pomysł to zrobić?
Tu.
Tu. Co ty na to?
Okej, no to robimy.
A co na to tata?
Uuu.
Uuu.
Ciekawe, co zejdzie. Na pewno. Chodź, idziemy po komputer.
Może nawet się ucieszy, co? Dobra, włączymy go. Jeszcze raz podsumujmy. Miejsce mamy ściana. Sprzęty mamy.
Jest.
Kreda, węgiel mamy. Komputer mamy.
No.
Pomysł mamy.
Jest.
No to co?
Miejsce jest.
Zabieramy się do pracy?
Tak. A do kogo nagrywamy tego TikToka?
Myślę, że na Marzena i Marek.
No jak zwykle, to wpisujemy.
Dobra, kreda.
Które logo wybieramy? To czy to?
Może tym czarnym, co?
No.
Czekaj, mamy takie kolory w ogóle, weź.
Na pewno mamy czerwony.
Ej, na pewno mamy czarny. Spróbuję.
A i ja mogę spróbować tą kredą?
Aha, o nie! Ja nie wiedziałam, że to aż takie czarne. Ej!
A ja może później napiszemy imię Marek.
Właśnie. Ej. O nie!
O, kreda schodzi.
Ty. Dobra. Y, jakie jeszcze kolory potrzebujemy?
Na pewno potrzebujemy czerwony.
Czarny. Ej, to ten czarny weźmiemy. On daje.
No.
Albo może naszkicujemy najpierw jakimś delikatniejszym czarnym.
Albo...
Dobra, wyciągaj.
A czy masz koncepcję jakiegoś tego TikToka?
No właśnie, nie wiem, jakby to nagrać, że na przykład wysypujemy kredę, szukamy tego y, znaczka, logo TikToka.
No.
Wow, ciekawe, czy są dobrze zapigmentowane.
Wow. Zobacz. O, o, o.
O, o. To co, próbujemy?
A jedna się rozłamała.
Mm, który bierzesz? Uuu, ty, zobacz ten czarny, czy jaki to jest?
A zobaczmy ten.
Nie, ten jest dobry.
No.
A który to jest to?
Ten, o może ten niebieski też?
Niebie... Wow, niebieski ładny. E, ten też dobry.
A zobaczmy biały?
Przyda się.
Na pewno, no nie widać.
Mm, biały jest trochę bielszy, bo ściana brudna. <laughs> Dobra.
Chodź, to umyjemy.
Daj szmatę w ogóle. Czy to jest mokre? Dobra.
A zobacz, czy to się da? A da się, spokojnie, no mama, zobacz.
Da się. Dobra, patrz, nie ma śladu.
Ale zobacz, mama, to jeszcze widać. A zobacz, tutaj można na przykład na takie coś i zobacz, można to zmazać spokojnie.
Dobra. Patrz, można zmazać, no ze ściany nie za bardzo. Dobra, ale ile mamy czasu?
O której tata przychodzi?
No jeszcze mamy godzinkę.
Tu chodź, mam nagrywamy TikToka.
Dobra.
To może...
Gdzie jest telefon? O, tu jest. Czekaj, odłączymy go.
No ale fajne tutaj.
No. Dobra, zaniosę te kabelki, bo nam są niepotrzebne. No i?
Ej, fajne to była taka tablica domowa.
Naprawdę?
Chodź, zobaczymy, jak pisze na drzwiach.
Myślisz? No, a jaką wzięłaś?
Zieloną.
Wow, ale... Jej! A ja mam białą! Patrz, ale bajer. Ty! To jest dopiero tablica. Naprawdę! Jejku, jak ja dawno na tablicy nie pisałam. Jak tu się super pisze.
Jak tata to zobaczy, to wiesz, jaką będzie miał minę.
Mm, wolę nie widzieć. Chyba jeszcze namaluję George'a.
O!
O, ale chyba mi nie wyszedł. Hmm, no to co?
O!
George! O.
Mama, muszę iść po biały, sorry.
Dobra. No to co? Trening mamy już za sobą.
No to stój, tylko ja...
Dobra, chodź, idziemy już tego TikToka nagrać. Jesteśmy po treningu, fajnie nam wyszło.
Poczekaj, tylko dokończę.
O, skądś kojarzę ten znaczek. Michasia, co myślisz? Może zostawimy to, jak tata przyjdzie?
No.
I będziemy obserwować jego reakcję, co?
No tak to wyszło.
Ale ładnie. Mm. Dobra.
Dobra, to chodź, nagrywamy TikToka.
Tak. Czekaj, otworzymy jeszcze może to.
Ej. A te grube też wziąć?
Tak, wszystkie. I wiesz, zrobimy taką koncepcję, że ty bierzesz te wszystkie kredy i je tak zrzucasz.
A wy lubicie nagrywać TikToki, to zostawcie łapki w górę. U mnie ostatnio na TikToku był George.
Eee.
To bierz mam telefon, może ty lepiej rzucę, bo wiesz co?
Dobra. Czekaj, muszę przetrzeć.
To może ty lepiej rzucę, bo ona jeszcze przynajmniej, wiesz.
No, możesz wszystkie. Czekaj, tylko muszę tutaj.
No przecież i tak mamy do...
Dobra, jestem na TikToku.
To stój, to to.
Marzena i Marek. Akcja. Okej, to mam nagrane. Teraz jeszcze z bliska jak rzucasz. Poczekaj. Niżej daj rączki. Powiem ci. Akcja.
Pokaż mama, jak ci to wyszło.
No zobacz, popatrz. Już masz kredę, rzucasz. Ale fajnie.
No i
Dobra, to teraz kolejna część. To co już...
może się szukamy w internecie.
Właśnie, że szukamy.
Okej.
Zrobię takiego zooma, wiesz, taki najazd.
No.
Ej, Michasia, zobacz, jak ty wyglądasz już.
Dobra, teraz ja cię nagram. O nie!
A myśmy jeszcze nic nie zrobiły.
Nie.
<laughs> Nieźle.
Teraz ja ciebie nagram, to może, że ty już bierzesz i rysujesz tak delikatnie.
Yy... Dobra, czekaj, tylko którą bym kredę musiała? Tą szarą.
Czarną!
Najpierw szarą.
Gotowe?
Michasia, nagraj jeszcze teraz pustą ścianę, takie zbliżenie, a za chwilę będzie krz, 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 krz.
Mama, zobacz, to fajnie wyszło.
No pokaż właśnie. O, dobra. Jest ściana! Super ujęłaś.
Okej, to dalej. W wersji robocze.
Dobra, zapisz robocze.
Ja to idę zanieść.
Dobrze, i teraz przystępujemy do dzieła. Hmm.
To ja napiszę TikTok.
Dobrze. No to popatrz, TikTok to tu gdzieś na dole. No to ja muszę wyżej wejść.
Ma, a mam pytanie, jak to nazywać?
Tak?
Węglem czy tym?
Myślę, że sobie najpierw naszkicujesz. Albo tu sobie zacząć stąd. Dobra, tu mam ściągę. Hmm, muszę jakoś wyczuć tutaj, wiesz? Czekaj. Dobra. Ej, to jest niebieskie jakieś. Dziwne. Dobra, tam też może być niebieskie. Dobra, jadę w dół.
I teraz węglem. Jak to mi wyjdzie?
Dobra, teraz jadę trochę w górę. Spoko. Dobra, jadę w dół. Mogę na ciebie najechać, poczekaj. Bo może będziesz musiała w dół.
O Jezus, ale to fajnie.
Mm. Staram się nie najechać.
Ale dobra, trudno się nie stało. No, mama, powiem ci.
Mm, dobra, nie wiem, co z tego wyszło.
Ale to jest fajne.
Dobra, to się jeszcze wyprofiluje. Tu jeszcze niebieskie, tam coś, ok?
No.
Dobra, to czekaj, najechałam ci trochę.
Nie, nic nie szkodzi.
Teraz muszę jeszcze uzupełnić, tam jest czerwony.
A wystarczy nam to?
Teraz. Chyba tak. Idzie.
A jeśli nie, to najwyżej damy jakiś... Ulala, można będzie najwyżej.
Dobra, starczy, tylko teraz nie wiem, co tata na to powie.
Trudno, jak się nie zmyje, to się nie zmyje.
Jak trzeba będzie malować, to ja nie wiem, czy do taką farbę znajdzie, żeby to zamalować.
Albo zostanie na zawsze, będzie z nami, z nami TikTok.
Tak. TikTok, rodzinka tiktokerów.
I George.
Ło, jak to się pyli.
O, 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 tata będzie nieźle wkurzony.
O, o. No i co teraz, Michaśka?
No dobra, trudno. Się najwyżej kupi nowe i się zrobi remont.
Dobra, jedziemy.
O, myślę, że będzie fajne. Na razie to nam, wiesz, takie nie, nie wyszło. Ale co sądzisz o, o pomyśle w ogóle?
Spodziewałam się, że wiesz, to będzie takie średnie, to będzie, a to wychodzi już fajnie, no.
No, nawet fajna zabawa.
To w ogóle jest odwrócone jeden, tak? Patrz.
Eee, faktycznie.
A nie musimy tego nagrać na TikToka?
No, na przykład taki fragment, że tu rysuję, tylko żeby nie zdradzać całości.
No okej, to idę po telefon.
Dobra, to przynieś telefon, masz nawet dobry pomysł.
To stój, to ja to ci nagram.
Tu ma być czerwony taki cień. Aha, i on wchodzi tutaj.
Okej.
I tutaj jakoś się kończy.
To ja jeszcze to do, dokończę.
Dobra.
Ma, ja może pomóc ci?
Twoje zadanie.
Mhm.
Teraz będziesz robiła tutaj niebieskim. O właśnie, jak tutaj ta linia idzie, zobacz. To zrobimy niebieskim.
Mhm.
Ja też prawie kończę. Tak, tutaj już czekaj. No, sobie jeszcze tak wyrównaj troszeczkę.
Ale to bajerancko wygląda.
No fajnie, fajnie. Tata powie, żeśmy oszalały do reszty. No.
No, a teraz mama to w ogóle sypie jak taka mąka.
Naprawdę, ale będziemy musiały się długo myć.
No dobra, mama, co teraz robić?
Już gotowa jesteś tam?
Tak.
Wow, ale ci super wyszło. Poczekaj, zejdę. No bardzo very good.
Teraz to musimy tylko wszystko pokolorować i posprzątać.
No i czekać na tatę.
Mama, a jeszcze musimy dokończyć przecież TikToka.
Hej, a może dogramy na koniec TikToku reakcję taty na to?
To będzie, mamo, świetny pomysł. A zobacz, co masz na czole.
Co ja tu mam?
Czarną taką kropkę.
Co? Ach, już przestań, naprawdę.
A. No naprawdę, później sobie zobaczysz w lustrze. Ale bajer!
Naprawdę tak samo. Idealnie, nie? Jesteśmy mistrzami.
Mistrzyniami.
Dobra, to co?
Okej.
Gotowe wszystko?
No.
Kredę schowam, bo może nam się przydać.
A może salon pomalujemy? Może tam damy logo Instagrama?
Dobrze, dobrze, przyjdzie czas. Czekamy, bo zaraz tata wróci.
A o której?
No, chyba z dziesięć minut jest. O, już jesteś.
A wy co?
Y, co?
No co?
Co wyście piec czyściły z sadzy, czy co? Co wy takie brudne, Marzena Michaśka?
Robiłyśmy remont.
Taki malutki remoncik.
No, takie tam coś się podobało się, potem sprawdziliśmy w piecu.
Yy, zaraz zobaczysz. No.
Remoncik? Ale wyście są całe brudne. Bluzki, wszystko, Michaśka. Coś ty całe, jakieś, jakiegoś mąki?
Nie no, z, z no wiesz, no ściany.
<laughs> No wiesz, remoncik to remoncik, nie? To wtedy się pobrudzisz.
No, y,
Ściany, wszystko.
Ej, a co na tych drzwiach jest? Całe drzwi są z kredy, Michaśka. Znowu kredą się bawiłaś, nie, a Marzena z tobą.
ale co, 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 jaka kreda, jaka?
Eee, nie, co mam?
Dobra, nie ma co.
Chodźcie, idziemy. No bo co sobie słyszałam tabliczkę mnożenia.
Eee, co, eee, zjesz? Tak, może kawki się napijemy?
A zobacz, taki portret ci zrobił.
O, chodź, chodź,
Pokaż.
Jeszcze mam takie pismo.
chodź. No.
Patrz, Marek.
Nie, damy światło, podświetlę sobie.
Proszę.
Matko. Michaśka, szmata i myć to w tej chwili. Przecież to jest brudne całe. Ej, a co to jest?
<laughs>
No sorry, co?
Jak ci się
O
Co?
podoba?
nie!
Czy znasz to? Ten znaczek?
A to?
To ja namalowałam.
A to jest gratis od Michasi. A to robiliśmy wspólnie.
Ej!
No, wspólnie ja pisałam napis.
Tak.
Mama robiła tutaj też szkic, ja kolorowałam.
A Michasia robiła też te cienie czerwono-niebieskie.
I co, może tak zostać do końca?
Nie no, pomysł po prostu idealny. A jak wy to chcecie zmyć z tej ściany?
No przecież farba podobno jest zmywalna.
A kto ci takie głupoty powiedział?
No przecież sam gadałeś, że jest zmywalna, więc tutaj nie oszukuj.
Marzena,
No.
No, a w ogóle lubisz
przecież to jest czarny kolor, kobieto.
czarny, czerwony i niebieski, a w ogóle lubisz TikToka?
No lubię TikToka, no ale to nie powód, żeby od razu ściany malować jakim, jakieś logo na ścianach.
Ale no trzeba było.
Trzeba, trzeba było tu odświeżyć, a w ogóle podoba ci się?
Taki remoncik.
Tak, remoncik podoba ci się?
Mnie się to będzie podobało, jak to będzie zmyte.
To chyba raczej nie będzie zmyte.
Ja się nie Ej, tata, może ty to zmyjesz, no bo my już jesteśmy takie zmęczone.
Tak.
Mm, chciałybyście. Ja tego myć nie będę.
Właśnie na TikTok, idź po telefon.
Właśnie, pokażemy ci coś.
Jaki znowu TikTok?
No zobacz sobie sam, proszę.
Co? To wyście to nagrywały na TikToka?
Na TikToka, na TikToka.
No, między innymi na TikToka.
Mama, jeszcze musimy dodać reakcję, to ty, to ty mama do kraju.
Właśnie, daj ten telefon.
Reakcję dogrywać na co?
No to co właśnie widzisz, no chodź, tutaj sobie wchodzimy, tu.
Mm.
Takie coś na ścianie namalować w kuchni. Nie no, jak to wygląda, ludzie.
Piękne, przepiękne, prześliczne.
A może to zostawimy na stałe już, o. Po co malować?
Świetny pomysł, jak dla mnie to może zostać.
Może zostać.
To na dzisiaj to już tyle.
Jak wam się podobało, dajcie łapkę w górę i do następnego odcinka.
I do następnego odcinka, to na razie, pa!
To na razie, pa!
Papa, ja idę się myć.
Ja też!
O.
Ja też!